Witajcie wszyscy, perfumolubni i nie tylko. Dzień dobry, dobry wieczór, zależy kto kiedy ogląda. Ostatnio, wiecie co, naszło mnie taka chęć na zdenkowanie jak najwięcej ilości, jak największej ilości perfum, jak największej ilości kosmetyków. Mam wrażenie, że mnie to wszystko przytłacza, nie chcę tego, stawiam sobie, wiecie, wszystko to, co muszę zużyć i po prostu zużywam. Oczywiście też nie kupuję na razie nic więcej. Perfum już nie kupuję od ponad miesiąca, już będzie półtora miesiąca. Ostatnimi perfumami, które kupiłam, to były, pokazywałam Wam oczywiście, to był L'Essence Guerlain Shalimar. Oczarował mnie kompletnie, noszę go ostatnio, świetnie się teraz sprawdza. Jest październik, dzisiaj akurat u mnie świeci piękne słoneczko, ale jest tak chłodnawo. Właśnie w takie dni nosi się najpiękniej. Ta wanilia taka gładka, taka właśnie kojarząca się z, chociaż tam nie ma w składzie absolutnie, przynajmniej tak mówi producent, tak mówią główne nuty na Fragrantice, nie ma tam w składzie zamszu, ale dla mnie jest to zapach taki miękki, zamszowy, taki, albo może komponujący się świetnie, na przykład z zamszową kurtką, zamszowym płaszczem. No przepiękny, jestem oczarowana tym Shalimarem, mimo tego, że znawcy perfumowi mówią, że to nie jest najlepszy flanker, jeśli chodzi o Shalimara. No jest w dużej mierze adresowany do młodszego pokolenia, ale mi się bardzo podoba. Naprawdę, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji, szansy, spróbujcie, bo naprawdę warto. Dzisiaj mam, wiecie co, zdenkowałam dwie butelki perfum i jeden olejek perfumowany, ale też mam dla Was kilka kosmetyków. Pokażę to Wam, wyrzucę do śmieci i będę miała taki, wiecie, spokój ducha. Ja na przykład bardzo lubię nagrywać denka, nie, przepraszam, nie lubię nagrywać, lubię oglądać. Lubię oglądać denka kosmetyczne, dlatego że wiem, że tam są opinie, no oczywiście nie mówię o tych influencerkach, które mają bardzo dużo obserwujących, dlatego że one tam dostają od firm. Moje produkty są kupione przeze mnie. Teraz mam coś takiego, że bardzo dokładnie dobieram sobie wszystkie produkty, czytam dużo opinii, sprawdzam. Czasami się zdarza, że nawet kupię jeden produkt dwa razy, co kiedyś się nie, to było nie do pomyślenia.
I myślę sobie, że nie wiem, jeżeli ktoś coś z tego skorzysta, to wiecie, no nie samymi perfumami człowiek żyje, musi też jeszcze jakiś czasem szampon użyć, jakiś balsam do ciała. Dobra, tutaj mi zostało już dosłownie na jedno może użycie, to jest Kerastase i to jest ten cement termiczny, cement thermique. Jak suszymy sobie włosy na suszarkę, czy tam na jakąś szczotkę, to właśnie produkt, który zostawiamy na włosach po umyciu i potem suszymy. Miałam go parę lat, naprawdę, miałam go parę lat, dlatego że gdzieś tam leżał sobie zapomniany w szafie, używałam od czasu do czasu. Generalnie te produkty Kerastase są dobre, no co tu dużo gadać, z tym, że one są dobre, jak się ich używa. Trzeba ich używać cały czas, jeżeli przestaniemy używać, one się wtedy, te włosy wracają do poprzedniego stanu, czyli jak nie to, że one poprawiają nam na stałe te włosy, tylko po prostu nakładają magiczny filtr i przez ten czas, jak używamy, włosy się dobrze prezentują, no a potem już nie. Czy kupię następne opakowanie? Nie, dlatego że teraz mi się bardziej sprawdzają olejki do włosów, a takie rzadko kiedy suszę włosy suszarką zresztą, wiem, że się powinno suszyć, ale rzadko kiedy to robię, więc nie używam takich, używam po prostu olejków zabezpieczających, ale to było fajne, takie cytrusowe, w ogóle mi się to nie zepsuło przez te kilka lat, fajnie mi się to używało, no ale nie wrócę. To jest L'Oreal, po prostu mleczko do zmywania makijażu, wiecie, anti-age, no oczywiście w cudzysłowie. Kiedyś używałam płynów micelarnych, potem się nasłuchałam, że płyny micelarne trzeba jeszcze przemywać wodą, a mi się po prostu nie chce. Używam pianki do zmywania makijażu, potem do oczu używam takiego czegoś na zmianę z tym takim, nie z L'Oreala, tylko z Garniera. Fajne, szybko mi się, nie wiem, zmywał mi się szybko ten makijaż, żadnego nie było tam, wiecie, jakieś, nie lubię, jak mi się taki film na oku, mgła taka robi, nie? To tutaj czegoś takiego nie było. Czy wrócę, jeżeli będzie w promocji? Jak najbardziej wrócę. A to już jest chyba moje drugie opakowanie, a Wam nie pokazywałam. Kiedyś taki miałam fazę, że będę kupować sobie duże szampony, bo po co mam kupować małe, im większe, tym lepsze. Nie wiem, bardzo długo zużywałam ten szampon. To jest ten Bed Head Tigi i to jest do słabych, zniszczonych włosów. No, szampon jak szampon, nie wrócę. Teraz już mam inne szampony na uwadze. Teraz kupuję koreańskie. Sprawdzają mi się i do tego już na pewno nie wrócę.
Jak wiecie, od pewnego czasu mam rude włosy i używam sobie tej maseczki. To jest maseczka Welli i to jest kolor Fresh. I to jest kolor Fresh, tak? Color Fresh Mask, dokładnie to się tak nazywa, a kolor to jest Copper Glow. Jeżeli chcę sobie tak właśnie odświeżyć, czasami wiecie, już odrosty są, to ta maseczka jest świetna, bo to jest maseczka koloryzująca, ale nałożymy ją na 15 minut przed myciem głowy i naprawdę nam włosy koloryzuje, odświeża. Jak ktoś ma rude włosy albo ma ciemne, chce sobie tak troszkę przyrudzić, to jak najbardziej. Ja już mam następne opakowanie. Rituals, żel do mycia rąk, to jest Royal Tea i to jest jakaś Royal Tea Private Collection. Dostałam to, to jest 110 ml żelu do mycia rąk. Dostałam to przy okazji zakupu jakiegoś produktu, dlatego że nie kupiłabym na pewno za tyle żelu do płynu do mycia rąk. Super, wszystko fajnie, tylko wiecie co, jedna rzecz mnie wkurzała, to tutaj ten pypek, który wiecie, z którego leci płyn, jest za krótki i praktycznie wszystko lądowało na, może przy większych butelkach jest inaczej, wszystko tutaj lądowało na opakowaniu zamiast na ręce. Trzeba się było dobrze nagimnastykować, więc sobie ktoś nie pomyślał, to powinno być troszeczkę dłuższe. A jeśli chodzi o samą formułę, sam zapach, bardzo delikatne, nie wysuszało rąk. Czy kupię? Nie kupię na pewno za własne pieniądze. Za drogie. Shower Oil z Feniala, bardzo fajny, bardzo się mi sprawdza przy suchej skórze. Powiem Wam, jak teraz tak właśnie idzie jesień, idzie zima, to te olejki pod prysznic są super. A ten w ogóle był w jakiejś mega promocji za naprawdę bardzo małe pieniądze i jeżeli spotkam jeszcze gdzieś za taką cenę, kupię na pewno. Już się zbliżamy nieuchronnie do perfum. Krem jeszcze Wam pokażę. Puste opakowanie w zasadzie. Nie krem. I to był Vichy Lift Active Collagen Specialist i to był krem na noc. Super. Bardzo lubiłam ten zapach. Nie przeszkadzający, dosyć treściwy. No wiadomo, no Lift Active, czy mnie odmłodził? No nie odmłodził, no nie oszukujmy się. Ale fajnie mi się używało tego kremu.
Kiedyś, wiecie co, ja kupowałam pierwsze lepsze produkty, nie wiem, podobało mi się opakowanie, kupowałam produkt. Teraz nie. Teraz jeżeli coś mi, nie wiem, uwiera, klei się, już odpada. To było super. Tu się nie kleiło, szybko wchłaniało. Ale czy wrócę? Nie wrócę, bo teraz mam następny krem. Myślę, że w ogóle się zainteresuję kremami Clarins do twarzy. Podobno są bardzo dobre, no też drogie, ale to wiadomo, trzeba zawsze upolować jakąś cenę. No ten jest fajny, ale jeszcze czegoś innego bym chciała spróbować. No i dobra. A jeszcze mam balsam do ciała Clarinsa właśnie. Ten taki niebieski, tu on jest rozcięty. Z aloesem do skóry normalnej. One są bardzo często na lotniskach. Ja się skusiłam. Tyle zostało dosłownie do końca i trzeba było rozciąć, bo niestety pompka nie dała rady. Czy bym wróciła? Nie wrócę, dlatego że chcę przetestować jeszcze coś z Clarinsa. Ale był fajny, nie kleił się, co jest najważniejsze, się nie kleił. Szybko się wchłaniał, to też jest ważne, bo nie lubię, jak mi się, wiecie, długo to coś wchłania i nie mogę założyć piżamy. Nie, bardzo szybko się wchłaniał. Troszeczkę miał za intensywny zapach. Ten zapach był ładny, na początku był przepiękny, a już pod koniec opakowania zaczynał mi przeszkadzać. Ale to tak jest z tymi produktami, które są za bardzo naperfumowane. Mógłby być mniej naperfumowany. Gdyby był mniej naperfumowany, bardziej taki subtelny był ten zapach, wróciłabym do niego, naprawdę, bo fajnie, pompka, szybko się używało, bardzo to wszystko było, nie wiem, wiecie, higieniczne, szybko, no i przede wszystkim nie kleił się. Dlatego spróbuję tego drugiego, jest taki jeszcze, wiem, że biały. Może on będzie mniej taki przeszkadzający. No i dobra, no i dochodzimy do perfum, to znaczy nie, mam dwie flaszki perfum i mam olejek z Acqua di Parma i to jest Magnolia Nobile. Mam też perfumy, 20. Olejek zużywałam chyba 3 lata, żeby Wam tak nie skłamać, a 2 to już na pewno. Olejek jak, wiecie, no olejek jak olejek, troszeczkę się kleił i już to odpada. Nie wrócę do niego. Poza tym olejki z Nuxa zauważyłam, że są jednak najlepsze. No ładnie zostawiał, wiecie, tą taką poświatę. Te drobinki były świetnie takie zblendowane.
Bardzo dobrze, jeżeli macie razem do kompletu perfumy, no to tak, super na lato. Sam zapach taki jak perfumy, czyli cytrusy na początku, później właśnie tam magnolia, bardzo, bardzo magnolia taka realistyczna. Ja przez bardzo długi czas w ogóle myślałam, że magnolia nie pachnie, bo ja zawsze wąchałam tą magnolię, która miała takie listki, nie listki, co ja gadam, kwiaty biało-różowe, a to jest magnolia, która ma białe kwiaty. No i to jest faktycznie zapach tej magnolii. Tak, ładny zapach, elegancki, na co dzień, na cieplejsze dni. Taki na co dzień, ale właśnie elegancki. Przez te właśnie cytrusy, przez te kwiaty, tam róża jest też w składzie, ale ta magnolia jest bardzo ładnie, bardzo mocno wyczuwalna. Do olejku nie wrócę, perfumy zużyję, to też nie wrócę, dlatego że z tej serii bardziej piwonia mi odpowiada. Piwonia to jest sztos. A jeszcze wtedy, pamiętam, była piwonia, magnolia i irys. Ja się już na irys nie załapałam, irys wycofali niestety. Prada Candy Kiss. To była dwudziestka, przepiękna dwudziestka? Tak, dwudziestka. Przepiękna buteleczka, przepiękny zapach. Kwiat pomarańczy, piżmo, taki puchaty na co dzień, zostawiający ogon, bardzo komplementogenne perfumy, z tym, że moja flaszka miała parę lat. Ja nie podpisuję się pod tym, co jest teraz, bo wiecie, sami wiecie, rozumiecie, jak to jest. Ale tak, puchaty, właśnie dużo tego piżma. Przepiękny zapach, naprawdę przepiękny. Czy wrócę? Nie wrócę, dlatego że mam za dużo perfum. Mam za dużo perfum, mam za dużo perfum do zużycia. Dziewczyny, które były na mojej fragrantice, wiedzą, ile ja mam perfum. Ja odkąd sobie właśnie poukładałam na fragrantice, na tych półeczkach wszystkie moje perfumy, to po prostu się przeraziłam. Przeraziłam się i to był taki przysłowiowy kubeł zimnej wody. Teraz, żeby kupić nowy flakon perfum, to naprawdę zapach musi być dla mnie 10 na 10, oszałamiający, zniewalający. Oczywiście dalej testuję perfumy, testuję, wącham cały czas w perfumeriach, testuję próbki, ale żeby kupić nowy flakon perfum, to musiałoby mnie, nie wiem, piorun chyba we mnie trafić.
Także piękny zapach, śmiało mogę powiedzieć 8 na 10. Polecam, ale sama już no nie wrócę, no wiadomo. Balade Sauvage, czyli spacer, można powiedzieć, po dziczy. Dzika, inspirowany nagrzaną skałą, która gdzieś tam zbocze morskie, jakiś klif, który jest nagrzany od słońca. W oddali rośnie bardzo dużo figowych drzew. Tak, i to jest ten zapach, z tym, że tutaj soli to nie, ja nie wyczuwam absolutnie. Może tej nagrzanej skały też niekoniecznie. Ja tutaj jestem w ogrodzie figowym, gdzie właśnie jest dużo, dużo drzew figowych, zieloność, całe te gałązki, to wszystko. Zapach totalnie uniseksowy, z przechyłem może w 1% na stronę męską, ale super mi się go nosiło, zawsze sięgałam po niego latem, wiosną, tak jak nie wiedziałam, czym się tutaj wypryskać, to szło. To była 40. Jeszcze tutaj jest parę kropel, dosłownie, żeby sobie od czasu do czasu przypomnieć ten zapach. Czy wrócę? Oczywiście, że nie wrócę, dlatego że po pierwsze cena, jakość tych perfum jest naprawdę dobra. One były wyczuwalne na mojej skórze po kilkunastu godzinach nawet, no ale nie. Jeżeli ktoś lubi figę, jeżeli ktoś... Ja zresztą robiłam recenzję tego zapachu i to jest zapach dla całej rodziny. Naprawdę, jedziecie na wakacje, mama, tata, dziecko, no może nie dziecko, ale nastolatek. Spokojnie wszyscy mogą go używać. No ale wiecie, no cena, tak? No i to wszystko. I teraz już mogę z czystym sumieniem wszystkiego się pozbyć, oprócz tego, bo tu jeszcze zostało parę kropel. I żegnam się z Wami. Szybko poszło, miało pójść szybko, dlatego że jestem głodna. Idę robić obiad. Czekam na Wasze komentarze. Wiem, że Ania ostatnio, pozdrawiam Cię, Aniu, Ania Perfumowa Bajka właśnie wykończyła ileś zapachów. Ja byłam w szoku, ja byłam po prostu w szoku. Mi się udało przez tyle czasu, kiedyś tam miałam denko perfumowe, ale to już patrzcie, ile czasu minęło od tego czasu, tylko dwa flakony, no dwa, no i tego nie liczę, tego olejku nie liczę. Udało mi się tylko dwa flakony, więc no przy takiej ilości perfum, no niestety nie da się inaczej.
No więc żegnam się z Wami, czekam na Wasze komentarze. Czy znacie Pradę Candy Kiss? I czy znacie właśnie może Acqua di Parmę? Jak w ogóle teraz kilka nowych jakichś powstało z Acqua di Parmy, aż się boję, bo naprawdę cenię tą markę, fajna jest. Mają fajne zapachy. No też nie najtańsze, ale no ale do tego już zapachu nie wrócę na pewno. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia i do następnego razu. Pa, pa.